Siemano ludziska, z tej strony Grek kropka P L, a obok mnie jest...
Anki kropka P L.
E, tak jest, jesteśmy w naszym tutaj, czyli w moim mieście, w którym się już sporo pozmieniało, no może nie sporo, to, to wiele mówione. Tu mamy taki sobie pomnik Blaze'a. O, już chyba jeszcze przełączę na latanie. O, przez tą drogę jakoś mi się źle chodzi. To te domki już widzieliście. No. I oto tutaj mamy też ratusz, taki nie za wielki. Hmm. Funky, to nic nie mówisz. Proszę, ale Funky znowu bawi się...
Co to jest?
Co? Przepraszam, ale Funky...
O co chodzi?
Funky znowu się bawi w chowanego.
<laughs> Znajdź mnie.
O, właśnie idzie. No, wiem, że to ty, Funky. Ech.
No come on, no!
No właśnie, właśnie. Oczywiście jeszcze... Jeszcze tu to, już to trochę jeszcze pobudujemy. Może coś wymyślimy razem. Tu, jeszcze tutaj dokładnie pokażę ten ratusz.
Połączymy wszystkie miasta w jedno.
No trochę tutaj tak ciemno, a jeszcze trochę się pooświetla poza odcinkiem. Ale to był taki mały odcinek z Funkim. Yy, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.